Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny filmik na moim kanale. I tym razem będzie to filmik surprise, surprise z dwoma paletkami do oczu. I teraz tak, są to paletki z oczu bardzo tanie, do oczu bardzo tanie, kolejne paletki z AliExpress. Jak wiecie, ostatnia paletka była mega tania, bo była chyba za funt 20 i się sprawdziła u mnie mega, także jestem bardzo ciekawa tych. Te dwie są zamówione od innego sprzedawcy. Były ciut droższe, bo te były po 2,30, czyli 4,60 za obie. I z tym sprzedawcą były problemy, ponieważ kolory, które ja chciałam, ich nie było. Potem ja chciałam to skancelować, potem on mówił, żebym ja to ze swojej winy skancelowała. Ja nie chciałam ze swojej winy. I w końcu, koniec końców, on mi wysłał te paletki, bo napisał mi, że te kolory, co ja chciałam, przyszły po 2 tygodniach i zmienił mi datę wysyłki, także to było tak pokręcone, że ja w sumie nie pamiętam dokładnie, ile na nie czekałam, ale około 2 miesięcy. I co jest najlepsze, nie pamiętam, jakie kolory mają te paletki, ponieważ nie wiem, czy to są te, które ja chciałam w pierwszej kolejności, czy może jakieś inne, bo było takie zamieszanie. Ale przechodząc do rzeczy, słuchajcie, to są dwie paletki i jedna się nazywa Mars i druga się nazywa Jupiter. Także obie przyszły w takim bąbelkowym wrapie i dodatkowo są opakowane w taki sreberko. Także już otwieramy. Potrzebuję coś ostrego. Jak zwykle Sylwia się nie przygotowała. I chyba znowu będę musiała zrobić to zębami. Przepraszam, Reniu. Otwieramy. Jestem bardzo ciekawa tego. Bardzo, bardzo, bardzo. Opakowanie jest bardzo fajne, jest leciutkie. Data ważności jest do 21 marca 2022 roku, chociaż ja nigdy akurat na to nie zwracam uwagi. Teraz tak powiedziałam, bo akurat tutaj się mi pokazało. I firma się nazywa Beauty Glazed. Ok, czyli to chyba są te paletki, które ja chciałam, bo tu jest, słuchajcie, paletka Mars. Wygląda ona tak. Wygląda bardzo, bardzo ciekawie i wygląda moim zdaniem bardzo fajnie. Wygląda bardzo żywo i wyglądają te kolory na fajnie napigmentowane. Ale oczywiście prawdy się dowiemy po swatchach, a później oczywiście po tym, co będzie na oczach. Także zacznę sobie, wiecie co? Od tej środkowej tutaj linii, potem przejdę na tą górną i potem na dół. Ale pozwólcie, że zacznę od tego. Zrobimy 3 swatche. W ogóle nie przygotowałam się... O! Nie przygotowałam się pod innym względem, a mianowicie chusteczek, także będę musiała się... Zobaczcie, to są 3 pierwsze kolory. No i jest dobrze, prawda? No nie oszukujmy się, jest bardzo dobrze.
O kurde, ja myślałam, że to jest taki zielony, a to jest brązowy, ale jaki piękny. O wow. O wow. Zobaczcie. Trzy kolory ze środka. Brązowy, taki jaśniejszy i to jest taka czerwień. Przecież to jest masakra. Zobaczcie, ile mi jeszcze produktu zostało na palcach. No dla mnie to jest... Ja już chyba nawet, wiecie, nie jestem aż tak zszokowana tymi paletkami, ponieważ one są takie dobre ostatnio, z tych tanich, że no nie ma co narzekać. Od razu sobie zrobię swatcha. Zobaczcie, zobaczcie na to. Czy tak wygląda paletka, która kosztowała 2 funty? Czy tam 2,20? O, zobaczcie. Ja sobie nie będę ich zmywać, ja chcę zobaczyć wszystkie swatche, że tak powiem, naraz. O, chciałam powiedzieć brzydkie słowo na K. Bo zobaczcie, ja mam dalej tej pigmentacji na tych palcach, nie wiem ile, a zobaczcie tu. Przecież to jest sztos. I to jest taki sztos, że szok. Wracam do Was już za sekundę, tylko zmienię sobie, zmażę sobie rękę. No i jestem. Szybko zleciało, prawda? <laughs> Przynajmniej Wam. Okej, zobaczmy tą podstawę, chociaż po niej to wiele nie będzie widać, chociaż nie jest najgorsza. Może ją tutaj dam. Wiadomo, słabo to... Oho, słabiutko widać, bo jest to jednak kolor podstawowy. Gdzie jest ta ścierka? Ja to jestem dobra, słuchajcie. Sprawdźmy sobie te trzy dolne kolory. Póki co, na ten to wiadomo, dużo się nie można było po nim spodziewać, zwykły jasny kolor, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rewelacja. Ciekawe jak ten środkowy coś czuję. Ten tu może być słabsza pigmentacja, bo to jest bardzo jasny, jasny kolor. Ale jeżeli chodzi o te dwa czerwone, to jest super. Nie wiem, to zacznę właśnie od tego w środku. Bardzo jaśniutki faktycznie jest ten w środku. Ten jeden czerwony i ten drugi, czyli to są kolory matowe. Zobaczcie. To jest ten najjaśniejszy i te dwa czerwone. Zobaczcie na to. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Szczególnie te kolory tutaj, te nabłyszczane, nie te matowe. Ja średnio lubię maty, ale no nawet na maty. Czy powiedzielibyście, że ta paletka kosztowała mnie 2 funty?
Czy naprawdę powiedzielibyście, że ta paletka była 2 funty? Wiem, że mówię to ze 100 razy, ale po prostu ja nie mogę uwierzyć, bo chyba to jest jeszcze... Za każdym razem mówię, o Jezu, jaka najlepsza paletka, ale paletka firmy Mars Beauty Glazed jest rewelacyjna. Ja już teraz szybko przechodzę na drugą, żeby zobaczyć, ale jeżeli one będą, ta druga też będzie taka super, no to ja sobie zamówię więcej tych paletek. Domyślam się, że jest ich 9, bo tyle jest planet. I zamówię je wszystkie, bo są świetne. No ale zobaczmy, czy Jupiter zrobi u mnie to samo, co zrobił Mars i sprawi, że będę szczęśliwa. W ogóle chyba sobie zaraz zrobię recenzję tych cieni razem właśnie ze swatchami. To będą mogły dziewczyny widzieć, czego się spodziewać. W ogóle już jestem gotowa na siłownię, dlatego wyglądam jak przez okno. Słuchajcie, jesteście gotowi? Czy jesteście gotowi na paletkę numer 2? Jupiter? Bo ja nie. Spodziewam się teraz, tak patrząc na to, spodziewałam się fioletów, a to z tego powodu, że jest fioletowa obramówka, a tamte miały czerwone i one miały taki odcień te cienie. Wow, o Jezu, ten różowy, jaki piękny. Jupiter jest tam, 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 różowy. Może ja sobie jeszcze otworzę Mars z Jupiterem. Jeden o nie, nie jest podobny jednak. To są takie kolorystyki. Czyli całkowicie różne dwie paletki. Ten tutaj czerwony jest ciut podobny do tego tutaj czerwonego. No ale dobra. Jesteście gotowi? <laughs> Ja chyba nie. Czekajcie, tak Wam będę tym razem pokazywać. Czyli sobie robimy swatche palcem numer 2. Co ja mówię? Ręką numer 2. Pojedynczo może będę robić. Ja nie mam słów. To jest takie cudo. O Jezu. Ciekawe, jak ten różowy tutaj, baby pink, który jest matowy. No, maty nie są fajne. Od razu Wam powiem, bo ja widzę kolejny mat, tym razem z drugiej paletki. Zaraz zobaczycie, o czym mówię. Zobaczcie. Te pierwsze dwa kolory przepiękne. Widać tu, jak one się błyszczą i mamy mat. Ja, tak jak Wam mówiłam nawet przed chwilą, maty nie lubię, także jak na, powiedzmy, to jest 9 kolorów, jak są 3 maty, a 6 świetnych cieni, to ja nie będę narzekać. <laughs> No szczególnie raz jeszcze powtórzę, za 2 funty. Ok, idziemy dalej, co? W ogóle tą ręką mi się gorzej swatchuje niż tamtą. O, jaki ładny fiolet.
Ale też jest matowy, ale jest fajny matowy w porównaniu z tym. Oje, <gasps> ja, o Jezu! A, kocham, kocham, kocham. Kocham, kocham, kocham. O Jezus Maria, ja się zesikam zaraz, dziewczyny. Taki. Zobaczcie. Ja próbuję tak pokazać, że to było widać, że to się tak lśni i tak pod kątem jak się patrzy, to widać. Zobaczcie na to. No. OMG, OMG. Trzeba zrobić dwa piękne makijaże albo i więcej tymi paletkami, żeby sprawdzić ich jakość, ale myślę, że będzie dobrze. To, że mam spodnie fioletowe do ćwiczeń, to teraz jak będę, jak wiecie, jak się tak ociera, w ogóle cienie już mi się rozsypały na nogę, norma, <laughs> to będę fajnie wyglądać, jakby to miało tak być. Dobra, jedziemy z tym koksem, jedziemy, bo ja znowu pierdzielę od rzeczy i wy pewnie myślicie, kurde, zamknij się laska i gadaj o tych cieniach. Ale ładny, zobaczcie, to jest ten matowy, ale jaki ładny. W porównaniu z tamtymi matami, bardzo, bardzo pozytywny. Ale jak widzicie, u mnie ekscytacji na maty nie widać. O Jezu, tu jeszcze sobie paznokciem wywaliłam. Ja to jestem po prostu prześliczny do kącików. Jaki uff. Widzicie, jak się świeci? Widać. A, la, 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 la. W ogóle nie wiem, dlaczego świąteczna piosenka. Nie, nie kręcę tego w grudniu. Jest 1 maja. Jak to oglądacie, pewnie jest 6, 7, nie wiem. Zobaczcie. A. Wow. Wow. Zobaczcie to. Kolejna paletka, która dla mnie jest przepiękna. Poczekajcie, ja ją tutaj, że tak powiem, o! Umyję. Za mnie to jest taka vlogerka, że po prostu pocałuj się. Nie pocałuj. Jakie jest to powodzenie? Powodzenie, powiedzenie. Wiecie, ja później nie edytuję tego i nie mówię 3 razy to samo, żeby było wszystko pięknie, sprawnie, polszczyzną najlepszą na świecie. Taka jestem i tak jest. Ale dobra, znowu zmieniam temat. Szkoda, że nie możecie mi powiedzieć, Sylwia, przestań, nam mówisz o paletkach. Zobaczcie. I niech mi ktoś napisze, że jest to jakość słaba za cenę 2 funtów. Naprawdę, napiszcie mi w komentarzach na dole, czy nie zgadzacie ze mną. Ja jestem zszokowana, zachwycona. Zobaczcie, obie ręce. Tutaj właśnie na swatchach widać, że to są całkowicie różne paletki. Obie są przepiękne, obie są lekkie. Jedna się nazywa Mars, Druga się nazywa Jupiter. A ja żegnam się z Wami i zaraz wchodzę na AliExpress zamówić kolejne kolory. Warto było czekać, warto było się wykłócić ze sprzedawcą obu paletką. Póki, jeżeli chodzi o swatche, daję 8 na 10, ale to tylko przez wzgląd na maty. Gdyby nie było cieni matowych, byłoby 10 na 10. A już teraz zapraszam Was na filmik z makijażami, aby zobaczyć recenzję tych dwóch paletek i czy jakość jest tak samo fajna jak... A! Widzicie, miało być profesjonalne. Jak zrobione swatche. Żegnam się z Wami. Na razie buziaki, papa. Pa.